'Cause I'm ballin'. Look at all these chicks. Whip it up, all these rocks on my wrist. Bring it back up, up, 'cause it's lit.
Lutym bieżącego roku na oficjalnym forum Tibii pojawił się wątek o inwazji brazylijskich wojowników na serwer Antykę. Atak ma nastąpić 5 marca w godzinach bliżej nieustalonych. Czy brazylijscy wojownicy mają szansę przejąć serwer i oczyścić Antikę z toksycznych graczy? Czy może to kolejny polski fake i pewna grupka Polaków postanowiła nakręcić sprawę i podszyć się pod brazylijskich wojowników? Tego nie wiemy, jedno jest pewne. Na serwerze Antykę pojawiła się gildia This is Brazil, licząca kilkadziesiąt postaci. Największy poziom w tej gildii 805, a mianowicie The King Azji postanowił sam spróbować swoich sił, wyrzucając siłą graczy Antiki z respę. Niestety się przeliczył.
W ostatnich dniach na oficjalnym forum Tibii rozgrzała się dyskusja na temat połączenia gildii The Friend z Retro Rushers i Ruthless Region, jednak przeglądając ten temat można zauważyć dramat tibijski w postaci oszukania gracza Elite Side, byłego członka gildii We Are Staying przez Maksymiliana pseudonim Humek, przez niektórych nazywany farmazoniarzem tibijskim. Zacznijmy od początku. Na początku bieżącego roku stary wyjadacz tibijski Humek zlikował swój tajemny notatnik zawierający loginy i hasła do kont e-mail, jak i konta w grze. Nie minęło wiele czasu, jak padł ofiarą hakera i jego postacie zostały zniszczone w kilkadziesiąt minut, zbijane z wysokich poziomów. W ten dzień niektórzy gracze Antiki, jak i członkowie gildii Was, postanowili pomóc Humkowi i wsparli go tibijską walutą premium i ekwipunkiem. Elite Side nie podejrzewał wtedy, że zostanie oszukany przez Humka, gdyż wcześniej to, co Humek pożyczył, to oddawał. Na streamie Humek dostał od Elite Side domek, Tibia Coinsy, lecz ekwipunek na postać, którą miał zakupić, zostało pożyczone. Niestety lutym bieżącego roku wyszła drama w gildii pomiędzy Elite Side a Brolikiem. W efekcie tego Elite Side chciał odzyskać pożyczony ekwipunek i odejść z gildii, gdzie jak sam Humek opisywał miała panować przyjazna atmosfera bez szydzenia z członków gildii czy wyzwisk. Jednak Humek, gdy dowiedział się o tym, co planuje Elite Side, zwyzywał go, mówiąc upierając się, że Elite dał mu to wszystko, a nie pożyczył, co ma potwierdzać niby zapis streama u Humka. Postanowiliśmy to sprawdzić. Przeszukujemy kanał Humka. Co znajdujemy na kanale?
Nic. Nie ma publicznych zapisów streamów poświadczających prawdomówność Humka i obalając dowody zgromadzone przez Elite Scythe. Jednak jeden z kolegów członków gildii We Are Staying, jak widzimy na załączonym obrazku, zdaje się potwierdzać to, o czym mówi Elite, czyli oszustwie przez Humka. Dzięki za itemaski dla szefa. Dałeś się wyje w kakao jak typowy pies, cytujemy. Postanowiliśmy zadać parę pytań do kilku osób, łącznie z osobą pokrzywdzoną, co widzicie, drodzy widzowie. Zdania są różne, jedni oskarżają Elite Scythe o kłamstwo, z drugiej strony pokrzywdzony wraz z dowodami z konwersacji próbuje udowodnić swoją rację, a zdjęcia w postaci dowodów nadesłane przez samego pokrzywdzonego nie stawiają w dobrym świetle Humka. Jednakże czy faktycznie jest oszustem? Tego nie możemy stwierdzić jednoznacznie, gdyż zapisy streama, które miały to niby potwierdzać jego wersję, zniknęły z kanału lub nie zostały opublikowane. A wy, drodzy widzowie, co myślicie na ten temat? Czy Humek jest wulgarnym człowiekiem i oszustem? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach pod filmem.